Hej, to ja, mikimikipl. <clears throat> No i cześć. No i dokończymy budowę domku. Budujemy sobie domek. Jak widzicie, trochę zmieniłem rozdzielczość i mam nadzieję, że jest lepsza. Oj. Oj. Kurczę. Nie starczyło nam drewienka. To musimy sobie narąbać. No, a tak w ogóle to nagrywam na wersji jeden kropka siedem kropka trzy. Trawa. Trawa w Minecrafcie jest bardziej wkurzająca niż trawa w życiu. No ale cóż na to poradzić. Tutaj zbiorę swojego workbencha. I troszkę się zlagowało. No ale tam. Ważne, że chodzi już na pewno szybciej niż e, chodziło kiedyś. E, kurczę. Mm. Jeden poziom to muszę jeszcze powiększyć. <clears throat> Mam maluteńkie lagi. Takie średnie. Ach, jeszcze muszę tego... O Jezu, Jezu. Muszę jeszcze tego drzewa nazbierać.
No. No. To tu. Błąd mój. Oj. A, dobrze. <clears throat> A chyba nie starczy dokończyć. A, skończę. Akurat. No dobra, to ten odcinek będzie krótszy. I skończę nagrywać i już poczekam do następnego dnia. No to na razie. Nagrywał dla was mikimikipl.